Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat. Za chwilę rozpoczniesz praktykę yoga asany Marjari Asana, Cat Stretch Pose, czyli rozciągający się kot. Jesteś teraz na macie. Pozycja wyjściowa to klęk podparty, czyli podnieś pośladki i stań na kolanach. Ułóż ręce płasko na podłodze pod ramionami, to znaczy w linii ramion prostopadle. Palce dłoni skierowane są do przodu. Ręce powinny być rozłożone na tą samą szerokość co kolana, a ramiona i uda powinny być prostopadle do podłogi. Kolana mogą być lekko rozstawione, tak aby były dobrze ustawione pod biodrami. To jest pozycja wyjściowa. Wdech przez nos, usta są zamknięte, jednocześnie unosząc głowę i obniżając kręgosłup, tak aby plecy stały się wklęsłe. Całkowicie rozciągnij brzuch i napełnij płuca maksymalną ilością powietrza. Przytrzymaj na wdechu przez trzy sekundy. Wydech podczas opuszczania głowy i rozciągania kręgosłupa w górę. Pod koniec wydechu napnij brzuch i wciągnij pośladki. Głowa będzie teraz między ramionami skierowanymi w stronę ud. Wstrzymaj oddech przez trzy sekundy z uważnością na łuku kręgosłupa i skurczu brzucha. To jest jedna pełna sekwencja. Możesz wykonać takich sekwencji od pięciu do dziesięciu dla optymalnego efektu. Po wstrzymaniu oddechu oczywiście następuje naturalny i spontaniczny wdech. Podczas oddechu wykonuj ruch, oddychając tak wolno, jak jest to wygodne. Dąż do tego, aby zarówno wdech, jak i wydech trwał co najmniej pięć sekund.
Uważność i świadomość podczas praktyki jest na zgięciu kręgosłupa od góry do dołu oraz na oddechu zsynchronizowanym z ruchem. Nie zginaj ramion w łokciach, utrzymuj ramiona, uda w pionie przez cały czas. I kontynuuj samodzielnie swoją własną sadhnę, czyli praktykę. Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat.